Na miejscu 49 jest nazwisko Wróblewska, Wróblewski. W zeszłym roku było 38 438 osób w całej Polsce, w tym roku jest 38 289 osób w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 149 osób w całej Polsce. Na miejscu 48 jest nazwisko Zalewska, Zalewski. W zeszłym roku było 38 735 osób w całej Polsce, w tym roku jest 38 615 osób w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 120 osób w całej Polsce. Na miejscu 47 jest nazwisko Tomaszewska, Tomaszewski. W zeszłym roku było 39 530 osób w całej Polsce, w tym roku jest 39 394 osoby w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 136 osób w całej Polsce. Na miejscu 46 jest nazwisko Baran. W zeszłym roku było 41 565 osób o tym nazwisku w całej Polsce. W tym roku jest 41 429 osób o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 136 osób o tym nazwisku w całej Polsce. Na miejscu 45 jest nazwisko Ostrowska, Ostrowski. W zeszłym roku było 41 165 osób. W tym roku jest 41 094 osoby o tym nazwisku w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 71 osób w całej Polsce. Na miejscu 44 jest nazwisko Szewczyk. W zeszłym roku było 41 329 osób w całej Polsce, w tym roku jest 41 125 osób w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 204 osoby w całej Polsce. Na miejscu 43 jest nazwisko Michalak. W zeszłym roku było 41 641 osób w całej Polsce, w tym roku jest 41 523 osoby w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 118 osób w całej Polsce. Na miejscu 42 jest nazwisko Rutkowska, Rutkowski. W zeszłym roku było 43 023 osoby w całej Polsce, w tym roku jest 42 882 osoby w całej Polsce, a więc w ciągu roku było 141 osób w całej Polsce. Na miejscu 41 jest nazwisko Walczak. W zeszłym roku było 43 tysiące osób w całej Polsce, w tym roku jest 42 823 osoby w całej Polsce, a więc w ciągu roku ubyło 177 osób w całej Polsce. Na miejscu 40 jest nazwisko Sikora. W zeszłym roku było 43 988 osób w całej Polsce. W tym roku jest 43 837 osób w całej Polsce, więc w ciągu roku ubyło 151 osób w całej Polsce.